Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj pora omówić mecze, które mieliśmy ubiegłej nocy, gdzie to jeden był oczywiście bardzo, bardzo, bardzo duży. Był to mecz Cavaliers Thunder, czyli starcie drużyny, która miała rekord trzydzieści jeden cztery kontra drużyna, która miała rekord trzydzieści pięć, więc niesamowite starcie. Drużyna, która piętnaście ma meczów z rzędu wygranych, czyli Thunder, kontra drużyna, która ma dziesięć meczów z rzędu wygranych, Cavs. Jeśli dobrze wyczytałem na oficjalnej stronie N B A, to było pierwsze z historii, gdy mieliśmy właśnie starcie dwóch drużyn, gdzie to jedna ma serię piętnastu zwycięstw z rzędu, a druga dziesięciu, więc naprawdę był to ogólnie w ogóle na Twitterze oficjalnym, jakby koncie oficjalnym N B A, właśnie był taki post dwadzieścia pięć powodów, dla których warto oglądać ten mecz i tam naprawdę było dużo tych rzeczy, więc nie pamiętam tego wszystkiego, ale naprawdę był to pod względem właśnie jakby tego pojedynku, rekordy jakby, no to naprawdę był to duży pojedynek i co jest najlepsze, to że ten pojedynek nie zawiódł, bo wiadomo, że jest wiele razy, gdzie mecz jest tak mega hypowany, mecz jest zapowiadany na niesamowite starcie, a potem przychodzi do tego, do tego pojedynku i niestety nie jest to ciekawy mecz, nie jest to równy mecz, a ten mecz był bardzo ciekawy, był bardzo równy od początku, praktycznie do samego końca. Tam pod koniec troszeczkę Cavs niestety uciekli, więc jedyne co zabrakło, to tak jakby, żeby była dosłownie właśnie walka do ostatnich sekund, to tak troszeczkę może zabrakło, ale największa przewaga w tym meczu w trakcie całego spotkania to było dziewięć punktów. W trakcie całego spotkania. Nikt nie prowadził dwucyfrową liczbą punktów. Mieliśmy trzydzieści cztery razy zmianę prowadzenia, co jest niesamowite. Więc naprawdę mecz był pod praktycznie każdym aspektem świetny, naprawdę. Wszystko, atmosfera była bardzo dobra. Zawodnicy też grają naprawdę na, na jakby widać było po prostu, że oni też zdawali sobie sprawę, jak duży to był mecz. Wydawało się, aby to był mecz playoff. No kto wie, może to jest właśnie potencjalny finał. I ja powiem tak, patrzę na to spotkanie, za tydzień mamy też w ogóle rewanż, który będzie w Oklahomie. Nie obraziłbym się, gdyby to był finał, naprawdę, jeśli by tak mecze wyglądały, bo świetny to był naprawdę mecz. To był naprawdę świetny mecz do oglądania i warto było oglądać to spotkanie. Ostatecznie jednak to Cleveland Cavaliers wygrywają, co jest też dość niesamowite dla mnie. Cleveland Cavaliers cały czas, e, mamy początek stycznia, a oni cały czas nie przegrali ani jednego meczu z drużyną z konferencji zachodniej na przykład. To jest bardzo właśnie dla mnie, e, istotną rzeczą. Cztery mają właśnie porażki w tym sezonie, ale ani razu z, konfer- z drużyną z konferencji zachodniej. Taki mój mały typ to, że to się zmieni, jak będzie mecz w Oklahomie. Wydaje mi się, że w Oklahomie właśnie to się zmieni, że tam Oklahoma się zrewanżuje i wygrają. Choć z drugiej strony właśnie jedna jest kluczowa rzecz, która myślę, że była, no była najważniejsza w tym spotkaniu i to się pewnie, no, no nie, nie zmieni się to, nie zmieni się to na, na następnym meczu, czyli po prostu to, że Cavaliers mają przewagę ich jakby może powiedzieć wzrostu, jakby ich rozmiaru, bo Cavaliers mają Mobley'ego i Allena, którzy byli najważniejszymi, dwoma najważniejszymi zawodnikami, myślę, że tego meczu bym powiedział, jeśli chodzi o stronę Cavaliers.
Na Thunder mają tylko Hartensteina. Wiemy dobrze, że jakby to był starcie zdrowych O K C Thunder i zdrowych Cavs, no to tam mielibyśmy wtedy Holmgrena, nie było też Caruso, więc y, dwie kluczowe oczywiście postacie, dlatego to też na pewno jest coś y, istotnego. Na pewno jakbym był fanem Thunder, też bym po prostu właśnie wiedział, że po pierwsze to jest porażka z najlepszą drużyną w tym sezonie, no najlepszą jak najlepszą, jakbym był fanem Thunder, może bym twierdził właśnie, że Thunder to są najlepsi, no ale tak czy tak, jest to porażka z bardzo, bardzo, bardzo dobrą drużyną. Nie mieli właśnie Thunder, tak jak mówiłem, Holmgrena i Caruso, więc jakbym był Thunder fanem, jakoś nie wiem, nie, nie jakby ta porażka by nie robiła na mnie jakiegoś ogromnego wrażenia jakby, bo i tak na pewno Thunder grali tutaj bardzo dobrze, ale właśnie porażka z Cavs to w tym sezonie to naprawdę nic, nic to nie jest, e, można powiedzieć, jakby jakiś powód do wstydu czy coś takiego, to jest naprawdę ciężki zespół do pokonania i ten mecz e, ogólnie właśnie wiele, wiele tutaj rzeczy widzieliśmy. Po pierwsze, oczywiście jak już się ogląda długo Cavs, no to, to jest wiadome jakby, że Jarrett Allen i Evan Mobley to jest dwóch naprawdę świetnych defensywnie zawodników. Ofensywnie też oczywiście są bardzo dobrzy, zwłaszcza właśnie Evan Mobley. Ofensywnie to jest sezon, w którym Evan Mobley, nie powiedziałbym, że ewoluował, bo to jest zbyt duże, bym powiedział, ale naprawdę stał się znacznie lepszym ofensywnie zawodnikiem i to jest właśnie duża zasługa nowego trenera, czyli Kenny'ego Atkinsona, który właśnie odblokował ofensywnie, e, ofensywnie właśnie Mobley'ego, bo ofensywa Cavs jest w tym roku znacznie lepsza niż rok temu, między innymi ze względu na to, że Evan Mobley jest lepszy, bo Donovan Mitchell i Garland jakby u nich nie widać, że jakoś są znacznie lepsi. Jarrett Allen, Evan Mobley i ogólnie jakby to, w jaki sposób Cavs grają. To nie jest zespół, w którym jakby, gdzie wiele mamy zespołów takich, że gwiazda zdobywa tam po trzydzieści ponad punktów, no a właśnie reszta, no tam różnie to bywa. A to jest mecz, którym, to są, to jest jakby drużyna, która wygrywa mecze w taki sposób, że po prostu mamy wielu zawodników, którzy właśnie dużo zdobywają. To nie jest tak, że w daną noc jeden zawodnik jakby jest dobry. To jest najczęściej właśnie tak, że po prostu Mobley, Allen, Garland, yy, Mitchell mają tak około po dwadzieścia punktów i właśnie od tego mają zawodników jak LeVert, Jerome, Niang, teraz Strus, który wrócił po kontuzji. Po prostu to jest zespół, który wygrywa nie przez indywidualności, może powiedzieć, tylko przez to, jak dobrze razem grają, jak dobrze ten zespół jest właśnie, jak grają. No i to też na pewno jest właśnie istotne bardzo. Cavs mają tak świetny sezon, a Max Strus nawet nie wiem, na chyba dziesięć meczów jeszcze nie rozegrał, więc to jest też na pewno istotne. A Max oczywiście dodaje three point shooting głównie, ale też powiedziałbym, że jest takim ok obrońcą też, więc defensywnie też na pewno jest zawodnikiem, którego dobrze mieć, więc to też na pewno właśnie to tak e, warto odnotować, że oni tak dobrze grają, a nawet nie mieli Maxa Strusa przez większość tego sezonu.
I w tym meczu właśnie, tak jak mówiłem, Allen i Mobley, dwie najważniejsze postacie. Evan Mobley jest y, naprawdę jakby, obydwoje myślę, że powinni być w tym roku w All Defense Teamach. Nie wiem, czy All Def- Defensive First Team, ale obydwoje by powinni być w All Defense Teamach na pewno. Evan Mobley jest właśnie tak dobrym zawodnikiem, żeby mieć pod, pod, pod względem właśnie defensywnym, bo to jest gracz, który potrafi kryć od jeden do pięciu. Potrafi, nawet jeśli trzeba, potrafi kryć się zawodników do pozycji point guarda czy shooting guarda. Oczywiście jest w stanie kryć centra, power forwarda, small forwarda i to widzieliśmy wiele razy właśnie w tym meczu krył Shea i był naprawdę dobry w tym bardzo, bo Evan Mobley to jest big man, ale to nie jest taki big man, który jest jakby, jakby to nazwać, takim ociężałym, można powiedzieć, zawodnikiem, czy coś w tym stylu. To jest zawodnik, który ma dość taką posturę atletycznego zawodnika, taki w miarę dość chudy, bym powiedział, zawodnik i właśnie jest, no jak na swój wzrost, jak na swoje warunki, dość dynamicznym graczem i jest w stanie utrzymać się przy takich właśnie zawodnikach mniejszych i takich właśnie szybkich, można powiedzieć, dynamicznych. Więc to jest niesamowity zawodnik, żeby mieć pod względem defensywy, ale ofensywa też w tym roku, zwłaszcza, zwłaszcza w tym roku widać właśnie, jak dobrze sobie radzi. I też to jest to właśnie, że oni mieli tutaj przewagę. Był jeden Hartenstein, a było dwóch właśnie Allen i Mobley. Mieli tą przewagę nad Hartensteinem. Plus do tego Hartenstein miał też, był foul trouble, bo chyba już w czwartej kwarcie, w trzeciej znaczy kwarcie złapał czwarty faul, więc to też był taki problem troszeczkę dla O K C Thunder na pewno. Darius Garland, e, myślę, że zawsze był oczywiście dobrym playmakerem, może nie zawsze, od dłuższego czasu wiadomo, że był dobrym playmakerem, a mam wrażenie, że i tak w tym roku jakby widzę, nie wiem, jakby miał lepszą wizję niż w poprzednich latach, mam wrażenie, więcej dostrzega rzeczy, takie mam odczucia przynajmniej. Donovan Mitchell miał jedenaście punktów w tym meczu akurat i to jest właśnie, to jest zasługa dużo tej defensywa O K C Thunder. Po prostu miałem wrażenie, że oni się skupili na tym, żeby jak jest Donovan Mitchell na parkiecie, żeby po prostu nie dawać mu nigdy jakiejkolwiek łatwej szansy na punkty. I wiele razy widzieliśmy podwojenia krycia, zostawiania właśnie różnych zawodników na trójki i Donovan Mitchell oczywiście był na tyle mądry, że jakby nie próbował forsować rzutu, nie miał takiego mindsetu, że dobra, jestem gwiazdą, może i jest ciężki rzut, ale próbuję, tylko po prostu często właśnie było tak, że po pick and rollach yy, wychodził i właśnie miał na przykład dwóch zawodników przeciwko, naprzeciwko siebie i zamiast forsować rzut, to podał do narożnika kogoś i często właśnie Cavs trafiali te trójki z narożnika. Ważny był Ty Jerome oczywiście, jeden z najlepszych rezerwowych zawodników w tym roku na pewno. E, ogólnie jakby no, każdego można tutaj zawodnika pochwalić. E, na pewno. Na przykład Okoro miał trzynaście minut zero punktów, ale myślę, że defensywnie sobie tak poradził naprawdę solidnie w te trzynaście minut, więc e, naprawdę oglądało się świetnie i jednych, i drugich. Jeśli chodzi o O K C, no to tutaj e, Jalen Williams miał dwadzieścia pięć punktów, pięć zbiórek, dziewięć asyst, trzy przechwyty. Defensywnie też wygląda naprawdę bardzo dobrze. Shai miał trzydzieści jeden punktów, pięć zbiórek, cztery asysty, trzy przechwyty, dwa bloki.
Potem mieliśmy też Hartensteina, który miał prawie triple-double, osiemnaście punktów, jedenaście zbiórek, osiem asyst. E, Cason Wallace miał piętnaście punktów, Isaiah Joe, Lu Dort, tam osiem Joe, siedem Dort, jedenaście Wiggins, e, ale też wiadomo, że przed tacy zawodnicy jak Dort, to ja bardziej o nim patrzę na jego defensywę, można powiedzieć. I widać było tą oczywiście świetną defensywę Lu Dorta. Ale właśnie myślę, że dość y, ważne było to właśnie, że y, Cavs mieli tych właśnie Allena i Mobley'ego i to też sprawiało, że nie było łatwo wejść pod kosz oczywiście, bo była duża szansa, że się nadziejesz albo na jednego, albo drugiego, albo we dwóch tam będą i to było właśnie ciężkie, żeby zdobywać te, często właśnie to zdobywanie punktów pod koszem było bardzo ciężkie dla O K C Thunder w tym meczu. Więc ja nie ukrywam, że już nie mogę się doczekać na spotkanie rewanżowe, bo pierwszy mecz, pierwszy mecz był po prostu fenomenalny. Pierwszy mecz był naprawdę fenomenalny i nie mogę się doczekać tego rewanżowego spotkania. W trzeciej kwarcie tego spotkania O K C Thunder zdobyli czterdzieści trzy punkty, a Cavaliers czterdzieści jeden. To był pierwszy raz w tym sezonie, gdzie to w jednej kwarcie, e, w jednym meczu obie drużyny zdobyły przynajmniej czterdzieści punktów. To jest dość niesamowite, bo Thunder mają najlepszą defensywę w lidze, Cavs mają też bardzo dobrą defensywę, więc więc to też była dość niesamowita sprawa na pewno. I wydaje mi się, że to tyle. Wydaje mi się, że w miarę wszystko, co chciałem powiedzieć odnośnie tego spotkania, to powiedziałem. W ogóle jak tak patrzę na ten Cavs, no to właśnie aż szkoda, że jest tak mało miejsc może powiedzieć na All-Star mecze, bo dosłownie każdy z tej, za to jak grają, każdy z tej czwórki Mitchell, Garland, Allen, Mobley zasługuje na bycie All-Starem, naprawdę. W tym roku po prostu są świetni, ogólnie w tym roku Cavs są świetni i naprawdę niesamowicie się ich ogląda w akcji i im kibicuję, nie ukrywam. Kibicuję im. Jeśli chodzi o wschód, w sumie wiadomo, że Bulls ma drużyna nie wygra mistrzostwa oczywiście, więc szczerze Cavs w finale albo jako mistrzowie mi to brzmi, jak, jak dla mnie to brzmi fajnie, naprawdę. Ja nie mam nic przeciwko Cavs i z miłą chęcią zobaczyłbym ich jako nowych mistrzów, więc e, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Jestem ciekawy oczywiście, jak to też będzie wyglądało w playoffs, bo wtedy się dopiero zacznie takie potężne, może być prawdziwe, e, oczywiście znaczące bardzo granie. A naprawdę bardzo dobry mecz, bardzo dobry mecz, a teraz będziemy mogli przechodzić do reszty spotkań. Te mecze już będę troszkę, nie ukrywam, że znacznie mniej omawiał, tak w miarę szybko będę przechodził przez te mecze, bo to już nie były aż tak potężne oczywiście pojedynki. Najpierw Wizards Sixers, tutaj y, Sixers wygrywałem sto dziewięć sto trzy. Nie było w składzie Paula George'a i Joela Embiida, też nie było w sumie Kyle'a Lowry'ego, Drummonda, ale wiadomo, że Embiid, e, George oczywiście to te kluczowe postacie. Maxey jednak miał tutaj dwadzieścia dziewięć punktów w tym spotkaniu. Yabusele miał dwadzieścia jeden, w ogóle Yabusele to oczywiście zawodnik, który na pewno zasługuje na pochwałę za ten sezon. To był taki sezon, który nie wiadomo było, jak to będzie wyglądało, bo jednak on głównie trafił do N B A z powrotem po bardzo dobrych igrzyskach. No ale wiadomo, że to były tylko igrzyska. Kto wie, jakby to wyglądało naprawdę, jakby tak grał dłużej w N B A i naprawdę bardzo to dobrze wygląda. I na pewno Yabusele utrzyma się w N B A, to na pewno można powiedzieć.
Jeśli chodzi o Wizards, dwadzieścia sześć punktów od Butlera w dwadzieścia minut. Career high Jaretta Butlera. Corey Kispert dwadzieścia trzy punkty, pięć zbiórek, piętnaście asyst. Kuzma dorzucił szesnaście punktów, Valanciunas double-double. No a tutaj też dość było dużo braków, nie było Sara, nie było Jordana Poola, Brogdona, więc kilku ważnych zawodników. No i Sixers wygrali, no jakby tutaj nie jest to żaden szok. Lepsza drużyna wygrała. Sixers mają rekord piętnaście dwadzieścia, cały czas jednak są poza play-inem, za niedługo będzie połowa sezonu za nami, a Sixers będą poza play-inem, co jest dość takie dziwne, no ale tak to wygląda na ten moment, tak wygląda sezon Sixers. Pistons Nets, tutaj Detroit Pistons wygrywają, a więc jest to ich piąte zwycięstwo z rzędu. Pistons wygrali osiem z ostatnich dziewięciu meczów, mają rekord pięć zero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, pięć zwycięstw z rzędu, rekord dziewiętnaście osiemnaście. To jest na pewno zdecydowanie jedna z drużyn, możliwe, że nie wiem czy top pięć, ale na pewno top dziesięć drużyn, które mnie najbardziej pozytywnie zaskakują w tym roku, bo to jest naprawdę coś, czego bym nie spodziewał się, że będziemy mieli początek stycznia, prawie połowa sezonu za nami, a Detroit Pistons mają więcej zwycięstw niż porażek. Tym bardziej patrząc na to, jak rok temu to wyglądało. Więc to jest na pewno coś niesamowitego dla mnie i co mnie na pewno oczywiście tutaj zaskakuje. Akurat w tym meczu Cade Cunningham nie był e, zbyt dobry, tutaj trzeba przyznać, bo jednak e, trzynaście punktów, pięć zbiórek, pięć asyst, więc nie był to jakiś taki mecz, taki naprawdę jak e, potrafi robić Cade, no bo Cade w tym roku gra tak, że spokojnie powinien być All-Starem, ale za to Malik Beasley, który jest na pewno bardzo ważnym graczem w tym roku dla Pistons, dwadzieścia trzy punkty, pięć asyst, e, Fontecchio w dwadzieścia cztery minuty miał siedemnaście punktów, Sasser piętnaście punktów, dwadzieścia dwie minuty, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o stronę Detroit. W Nets mieliśmy Noah Clowney'ego, który miał bardzo dobry występ, dwadzieścia dziewięć punktów, sześć zbiórek, trzy asysty, dwa przechwyty, pięć trójek trafionych. E, Dobry bardzo występ młodego zawodnika Nets. Stał się najmłodszym zawodnikiem, on ma dwadzieścia lat, jeśli dobrze pamiętam. Stał się właśnie najmłodszym zawodnikiem Nets w historii, który w meczu zanotował dwadzieścia pięć punktów, pięć zbiórek i pięć celnych trójek. Ale Nets przegrywają, ale wiadomo, że to dla Nets jest dobrze, bo oni w tym roku wiemy, jakie mają aspiracje. Walka o Coopera Flagga, czyli walka o zdobycie oczywiście tego pierwszego pika w drafcie. Toronto Raptors, New York Knicks. Tutaj Knicks pokonują Raptors, a więc ponownie mecz bez żadnej niespodzianki w tym spotkaniu. No jeśli chodzi o Raptors, no najlepszym zawodnikiem był pewnie Quickley, choć żaden zawodnik nie był jakiś naprawdę niesamowity, ale dwóch byłych graczy Knicks zagrało, no okej, R J Barrett miał szesnaście punktów, więc on troszkę gorzej. Myślałem, nie ukrywam, że zwyk- często tak jest, jakby jak zawodnik gra przeciwko swojej byłej drużynie, z której został wymieniony, często ma takie naprawdę bardzo dobre występy. Tutaj akurat no, ciężko kogokolwiek tak pochwalić, że naprawdę miał ktoś bardzo dobry mecz w wykonaniu Toronto Raptors. Jeśli chodzi o Knicks, no to tutaj za to można kilku zawodników pochwalić. Karl Anthony Towns miał dwadzieścia siedem punktów, trzynaście zbiórek, dwie asysty, trzy przechwyty, dwa bloki. Dobre bardzo skuteczności, w tym między innymi trzy na trzy w rzutach za trzy punkty. Josh Hart dwadzieścia jeden punktów, jedenaście zbiórek, siedem asyst. Ogólnie Josh Hart naprawdę To już jest coś, co w sumie widzieliśmy już rok temu, ale pod względem zbiórek, patrzę na to, jak, e, jaki ma wzrost, to jest naprawdę imponujące, co on robi pod względem zbiórek. Jak często zdobywa ponad dziesięć zbiórek, jest na pewno dość imponujące. O G Anunoby miał dwadzieścia siedem punktów przeciwko swojej byłej drużynie. To był akurat mecz, w którym Jalen Brunson miał trzynaście tylko punktów, ale Knicks wygrali, bo Knicks to jest oczywiście tyle dobry zespół, że jeśli ich gwiazda numer jeden nie zagra świetnie, to i tak są w stanie wygrać. E, No, Towns jest w tym roku najlepszym zawodnikiem Knicks, ale jednak no cały czas jakby ja patrzę na Jalena Brunsona jako na gwiazdę numer jeden tej drużyny, pomimo że Towns jest najlepszym zawodnikiem Knicks w tym roku. Może to jest troszkę dziwne, ale jakoś na to, można powiedzieć, tak bardziej patrzę. Chicago Bulls, Indiana Pacers. Tutaj Pacers wygrywają. Ogólnie Pacers mam wrażenie, że są w takiej najlepszej formie w tym roku. Czwarte zwycięstwo z rzędu to jest chyba ich e, personalnym rekordem. W tym sezonie chyba nie mieli nigdy takiej serii zwycięstw, więc e, na pewno dobrze dla nich. Rekord dwadzieścia osiemnaście, to jest dość szalone dla mnie, nie ukrywam, że rekord dwadzieścia osiemnaście daje szóste miejsce w konferencji wschodniej. Gdzie na zachodzie to wygląda, wydaje mi się, że znacznie jakby inaczej. Gdzie taki rekord by dawał, nie wiem w sumie, które miejsce, może gdzieś koło dziesiątego, tak bym zgadywał, ale może się, może się mylę, nie wiem. Tak mi się jakoś wydaje po prostu. No a pokonali tutaj Pacers właśnie Bulls. Pierwsza połowa była bardzo dobra w ich wykonaniu. W pierwszej kwarcie wygrali dwadzieścia dziewięć osiemnaście, a w drugiej trzydzieści cztery dwadzieścia sześć. I ta właśnie pierwsza połowa była kluczowa, bo w drugiej połowie to Bulls za to byli lepsi, bo w trzeciej kwarcie Pacers wygrali trzydzieści siedem trzydzieści dwa, ale za to w czwartej kwarcie Bulls wygrali trzydzieści siedem dwadzieścia dziewięć, więc sumując te punkty, no to Bulls by wygrali tą drugą połowę, więc ta pierwsza połowa była słaba w ich wykonaniu. Jeśli chodzi o Chicago, to tutaj Zach LaVine trzydzieści jeden punktów w tym meczu. No jest na pewno taki największy pozytyw, że dla mnie jako fan Bulls, ale też LaVine jest moim ulubionym zawodnikiem w lidze, więc mega mi to się podoba, że LaVine ma cztery mecze z rzędu e, z trzydziestoma punktami. Ogólnie average'uje w ostatnich sześciu meczach trzydzieści punktów, więc naprawdę bardzo mi się to podoba i naprawdę ma realny case na bycie All-Starem w tym roku. Czy będzie? Ciężko będzie na pewno tam, tam się wbić oczywiście, ale liczę na to na pewno. Liczę, że LaVine, bo to nie jest jakby tak, że można powiedzieć moja jakby sympatia. Po prostu szczerze, jak nawet jakbym nie był fanem LaVine'a czy Bulls, no to po prostu LaVine naprawdę ma case na bycie All-Starem. W ogóle jakby za niedługo zrobię taki film na pewno, gdzie tuż przed jakby oficjalnym zakończeniem wyborów, można powiedzieć, na All-Star Game, to wtedy zrobię taki film, gdzie wybiorę swoich ostatecznych jakby All-Starów, bo mógłbym, mógłbym z jednej strony teraz na przykład zrobić taki film, ale jeszcze przed to głosowanie się nie zakończyło, więc na przykład nie wiem, załóżmy na ten moment może na przykład LaVine'a bym dał, a na przykład nie wiem, za tydzień jakiegoś innego garda z konferencji wschodniej. Dlatego wolę to zrobić właśnie, jak będzie się kończyło to All-Star, jakby jak będzie się kończyło głosowanie, to wtedy pewnie zrobię coś w tym stylu. Oprócz niego No, Coby White miał dziewiętnaście punktów w tym meczu, Jalen Smith siedemnaście punktów, trzynaście punktów, siedemnaście minut, trzynaście punktów przeciwko swojej byłej drużynie. Vuc e, dość wyjątkowo słaby mecz, bo Vuc akurat w tym sezonie jest bardzo, bardzo solidnym graczem, a tu akurat tylko dziesięć punktów. Pacers za to tutaj Siakam dwadzieścia sześć punktów, Thomas Bryant miał naprawdę bardzo dobry mecz, dwadzieścia dwa punkty w dwadzieścia osiem minut. Haliburton z kolejnym triple, e, z kolejnym double-double, szesnaście punktów, trzynaście asyst i tylko jeden turnover. Obi Toppin dwanaście, Walker dwanaście, Nembhard czternaście punktów. I tak to było, no jak, jak w większości meczów Chicago Bulls, jakby jak Bulls przegrywałem, to najczęściej przez głupie turnovery. No i tutaj też było takich dużo takich niepotrzebnych na pewno turnoverów yy, ze strony Chicago Bulls i Pacers wygrywają. Blazers Pelicans. Tutaj myślę, że mogę powiedzieć, że jest to dla mnie troszkę zaskoczenie, jak Blazers łatwo pokonali Pelicans. W pewnym momencie tego meczu nawet mieliśmy trzydzieści trzy punkty przewagi. Wiadomo, że Pelicans nie są tacy jeszcze w pełni zdrowi, bo akurat w tym meczu na przykład nie było Murphy'ego, Ingrama czy Ziona, ale jednak tak łatwo przegrać z Blazers, którzy no sami nie są jakoś zbytnio dobrzy, to jest dość duży szok dla mnie, nie ukrywam. W tym meczu, jeśli chodzi o Portland, Deni Avdija miał dwadzieścia sześć punktów. No Deni to jest zawodnik, który jak był, jak był wymieniony do Blazers Wizards, no to mówiłem właśnie wtedy, że to naprawdę może być taka fajna wymiana, bo, bo Avdija naprawdę pokazał się z dobrej strony. Poprzedni sezon miał naprawdę bardzo dobry w Wizards, jest dalej młodym graczem, więc e, na pewno wiedziałem, że to może być dobry dodatek dla Blazers i w ostatnich tygodniach pokazuje to na pewno. Shaedon Sharpe miał dwadzieścia jeden punktów w tym meczu. Jeśli chodzi o Pelicans, no to tutaj Dejounte Murray dwadzieścia punktów, e, McCollum dwadzieścia trzy, no ale problem był taki, że oprócz, e, no jeszcze Hawkins dziesięć punktów, ale oprócz tej trójki nikt nie miał dwucyfrowej zdobyczy, jeśli chodzi o punkty. E, Missi miał tylko dwa punkty w tym meczu, jeden na dwa z gry w ogóle, więc no on na pewno zawiódł. Pomimo, że jest rookie, no to i tak, to i tak jakby jako rookie pokazuje się bardzo dobrze. W sumie on chyba ostatnio był zaktualizowany ranking Rookie of the Year, nagrody jakby i chyba był pierwszy, więc on gra bardzo dobrze, ale ten mecz właśnie był słaby w jego wykonaniu. I tutaj Blazers, e, właśnie tak mówiłem, niespodziewanie mega, mega łatwo pokonują Pelicans. Clippers Nuggets, tutaj Nuggets wygrywają bardzo łatwo, praktycznie od samego początku do końca, bez problemu ich pokonali. Już w pierwszej kwarcie trzydzieści trzy dziewiętnaście było dla nich i dosłownie każdą kwartę później tak e, ledwo co, ale wygrywali trzydzieści trzy trzydzieści jeden w drugiej, trzydzieści dwa dwadzieścia siedem w trzeciej i dwadzieścia osiem dwadzieścia sześć w czwartej, więc e, dość komfortowo wygrali, patrząc na to, że nie było Jokicia. W ostatnim meczu z Celtics, no to tam czuć było to, że nie było Jokicia i oczywiście przegrali to spotkanie, ale tutaj akurat poradzili sobie bez Jokicia, bez problemu z Clippers, to, to, to też na pewno może być taką niespodzianką dla mnie, nie ukrywam. Jeśli chodzi o Clippers, w tym meczu to Norman Powell miał trzydzieści punktów, w ostatnim spotkaniu z Nuggets miał trzydzieści siedem, jeśli dobrze pamiętam, tutaj trzydzieści. Zubac miał słabszy mecz, dziesięć punktów, osiem zbiórek, trzy asysty. Harden też taki, no słabszy mecz na pewno, szesnaście punktów, trzy zbiórki, cztery asysty, skuteczność trzydzieści trzy procent.
I tak to wyglądało, no. Wielu zawodników też właśnie zawiodło. Kris Dunn nie zdobył ani jednego punktu, Derrick Jones tylko cztery, Mann trzy, więc kilku zawodników, którzy mogli na pewno spokojnie zdobyć więcej punktów. Nie było Kawhia, bo Kawhi akurat wrócił do gry niedawno, ale akurat przez to, że niestety, jak dobrze wiemy, mamy te naprawdę duże pożary w Los Angeles e, na, na ten moment i właśnie Kawhi pomaga tam, nie pamiętam, czy to, no nie jest po prostu z Clippers z tego względu właśnie, że tam chyba pomaga rodzinie swojej, czy z ewakuacją, czy coś związanego z tymi pożarami, więc na pewno nieciekawa sprawa ogólnie dla kogokolwiek żyjącego w Los Angeles, bo to naprawdę wygląda okropnie, jak się patrzy na te właśnie sceny, jak duże te pożary, jak dużo zniszczenia jakby robią. Więc to jest naprawdę straszna sprawa. Ogólnie właśnie jakby na ten moment nie wiem, jak to nagrywam, ale tej nocy ma być mecz Hornets-Lakers i właśnie było możliwe, że to będzie przeniesione. Nie wiem właśnie, czy to będzie przeniesione, czy nie. Nie wiem właśnie, jak to z tym będzie. A wracając do tego meczu, jeśli chodzi o Nuggets, Jamal Murray dwadzieścia siedem punktów, dziewięć asyst, Michael Porter dziewiętnaście punktów, Westbrook dziewiętnaście, Jordan dwanaście, Strawther szesnaście, Brown piętnaście. Mecz, w którym po prostu team win. To był team win. Nie było takiego jednego e, jakby zdecydowanie najlepszego zawodnika, jak to często bywa, jak jest Jokic. Tutaj po prostu to był team win, dobry mecz e, całej drużyny. Westbrook ogólnie jakby ostatnio gra naprawdę bardzo dobry, czy to bez Jokicia, czy z Jokiciem, jednak jak się tak popatrzy na jego ostatnie statline'y, no to naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Na przykład teraz dziewiętnaście sześć osiem, w poprzednim meczu dwadzieścia sześć dziewięć sześć. Jest naprawdę fajnie to wygląda, niedawno miał triple-double w meczu z Utah Jazz, więc bardzo fajnie to wygląda. Ja tam Westbrookowi zawsze kibicowałem jakby od momentu, w którym zaczął gorzej grać, czyli moment, w którym przeszedł do Lakers, no to jakby kibicowałem mu, żeby się odnalazł, bo jest zawodnikiem, którego jak dla mnie, no nie wiem, jakoś ja tam nie mam nic do niego, więc, więc właśnie chciałem, żeby chciałem go zobaczyć na pewno grającego jeszcze raz na jakimś dobrym poziomie. Wiadomo, że nie wróci do poziomu bycia M V P czy All-Stara, ale po prostu, żeby grał właśnie na, na przykład na takim poziomie, to byłoby na pewno bardzo spoko. I na pewno chciałbym, żeby wygrał kiedyś jeszcze przed swoim, przed końcem kariery, jakby wygrał ringa, to też byłoby naprawdę bardzo, bardzo tutaj fajnie. Jeśli chodzi o ten mecz, właśnie też points in paint to jest na pewno duża różnica. W e, points in paint pięćdziesiąt sześć Nuggets, dwadzieścia cztery Clippers. To była taka duża różnica. No i też field goal percentage, e, pięćdziesiąt pięć Nuggets, trzydzieści siedem Clippers, więc e, skuteczność była dużo, duża różnica pod względem skuteczności tych rzutów na pewno w tym meczu. I na koniec Spurs Bucks. Myślę, że to pod względem jakby ciekawości mógłby to być drugi najciekawszy mecz tej nocy, bo oczywiście starcie Wemby i Giannis. Ostatnio jak oni grali ze sobą, to nie wiem, czy nie było tak, że Giannis miał czterdzieści punktów chyba, a Wemby miał trzydzieści, coś w tym stylu, więc e, to był na pewno mecz, na który też wa- było warto czekać. Niestety jeden z nich e, no, nie dowiózł w tym meczu, jest to ten młodszy, czyli Wemby, który miał dziesięć punktów tylko w tym spotkaniu. Chris Paul był solidny, osiemnaście punktów, pięć zbiórek, siedem asyst. E, Keldon Johnson dwadzieścia pięć minut, dwadzieścia cztery punkty, jedenaście zbiórek, więc dobry mecz jego.
Wemby za to właśnie dziesięć punktów, dziesięć zbiórek, dwa przechwyty, trzy bloki, cztery na dziesięć z gry. No ogólnie nie był to łatwy mecz dla Wemby'ego. Będąc szczerym, troszkę po tym meczu Cavaliers Thunder nie oglądałem aż tak reszty tych meczów, e, więc nie oglądałem za dużo tego spotkania, ale widziałem e, właśnie troszkę takie bardziej skróty i defensywa na Wembym też była dość istotna jakby w tym, że ten mecz nie był dla niego zbyt dobry. No i ogólnie oprócz tego właśnie Barnes miał czternaście punktów, no ale ciężko tak jeszcze pochwalić. Tylko jedenaście punktów od Devina Vassella, cztery na siedemnaście z gry to też na pewno było dość istotne. Jeśli chodzi o Vassella, w sumie najbardziej, to co najbardziej zapamiętałem z jego meczu, to blok, który Giannis na nim zrobił w meczu, więc to tylko o nim pamiętam. Sam Giannis dwadzieścia pięć punktów, szesnaście zbiórek, osiem asyst, jedenaście na dwadzieścia jeden z gry i ma kolejny rekord. Wydaje się, aby miał już wszystkie rekordy, rekordy Bucks, ale ma kolejny rekord. E, wyprzedził Kareema Abdula-Jabbara pod względem najwięcej double-doubles w historii Milwaukee Bucks, więc absolutna legenda, największa legenda w historii tej drużyny. Dame miał dwadzieścia sześć punktów, pięć zbiórek, osiem asyst, dobra skuteczność osiem na trzynaście. Lopez dwadzieścia dwa punkty, siedem zbiórek, osiem na siedemnaście z gry, pięć trójek trafił, dwa bloki też miał. Gary Trent i jeden z najlepszych takich role playerów, underrated graczy tego sezonu, czyli Green, e, trafił czternaście punktów. E, no ogólnie właśnie Green e, na pewno jest zawodnikiem, który właśnie bardzo imponuje mi w tym roku, bo jednak wiadomo, że to nie jest zawodnik, który będzie jakimś all-starem czy coś takiego, ale imponuje mi po prostu, bo i tak jest, jest bardzo ważną postacią dla Milwaukee Bucks. Patrząc na to, że rok temu, po tym co, co byłaby rok temu, to bym nie powiedział, że A J Green będzie właśnie aż tak ważną postacią dla Bucks, a jest na pewno istotną postacią dla nich w tym roku. Middleton osiem punktów. No ogólnie Middleton właśnie yy, była taka zmiana, że Middleton teraz będzie wchodził z ławki, a Prince będzie starterem. To jest na pewno taką ciekawą zmianą, którą właśnie Doc Rivers zrobił. Jak długo potrwa ta zmiana? Zobaczymy, bo nie wiem, czy to utrzyma się, czy nie. Jednak ciężko mi uwierzyć, że Middleton naprawdę będzie teraz cały czas grał na ławce. Może się to tylko na chwilkę tak zmieniło? Nie wiem naprawdę, nie wiem, jak to będzie wyglądało. A ostatecznie Spurs wygrali. Szkoda właśnie, że ten mecz był, nie był taki równy. Ta druga kwarta to była ta kwarta właśnie, w której to było nierówny mecz. trzydzieści cztery dziewiętnaście, po prostu bardzo dobre zamknięcie tej pierwszej połowy w wykonaniu Milwaukee Bucks i zgarniają kolejne zwycięstwo w tym sezonie. Bucks mają rekord dziewiętnaście sześć, a ten moment dziewiętnaście szesnaście, a Spurs osiemnaście dziewiętnaście. Tak to wygląda, jeśli chodzi o te obie ekipy. I to na tyle, jeśli chodzi o ten film, a więc dziękuję wam oczywiście za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!